Jestem Zari, a dzisiaj jest kolejny odcinek na kanale. Mamy zdjęcia bardzo, bardzo opóźnione. Miały być w sobotę, ale jest poniedziałek, to w sumie dwudziesta i nie ma to jak coś przekąsić przed obiadem i potem go dokończyć, co nie? I, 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 i mam jeszcze dużo filmów z C S-ów i ogólnie chciałabym powiedzieć, że niektóre filmy mogą być jeszcze dopiero we wrześniu, które nagrałam teraz w czerwcu. Bo po prostu, bo po prostu w wakacje raczej nie będzie żadnych filmów. Chyba że sobie opracuję jakąś aplikację na iPada, żeby nagrywać dla was. I będę po prostu wrzucać aktualizację, bo naprawdę nie będzie w ogóle czasu. To mówicie, mam poniedziałek, to miał być w sobotę. Nie miałam kompletnie czasu. No ale to jest mój nowy konik. Danger Cherry, niebezpieczna wisienka. I to właśnie jest odcinek ze zdjęciami, chyba ósmy. I nie wiem, czy w wakacje to będzie. Nie wiem, może raz na miesiąc. Nie wiem, jak, jak ogarnę jakąś aplikację na iPada, to, to będą odcinki, ale nie z C S-ów. <laughs> Bo tych odcinków to mam jeszcze Uhuhu, bo trzy z Moorland, dwa z Fortu Pinta, jedno z Valedale, z Nowego Gaju, to z Moorland. No, jest ich naprawdę sporo. Jeszcze mam zamiar dograć sekrety S S O kolejne, ale dobra, na razie zdjęcia. Na razie zdjęcia. Pierwsze zdjęcie może być tutaj. Mm, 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 mm. Star Stable tutaj dało małe ułatwienie, ponieważ... Nie, to już to było. Ponieważ możemy ukryć siebie. Nie patrzmy, jak ten koń tutaj stawia wszystkie nogi, ale trudno. <clears throat> Boże. A ogólnie mi się udało zdobyć pieska z tych żetonów o tej. <clears throat> Boże. Przepraszam. Lecimy dalej. Dzisiaj w ogóle mamy Mistfall. Nowego konia. Miał być ogólnie chyba Valedale lub Dud i Dzikus. No niestety. Też mam funkcję ukrywania innych ludzi, co nie? Ja się wie bardzo. Koniu, proszę teraz się możesz schylić. Proszę, dziękuję.
Jak to chore wygląda. Idź w tył może? Kraksa, nie zdjęcie. O. Ukryję siebie, ukryję innych. Nie potrzebuję mieć innych na zdjęciu. Super. Dobra, teraz jakieś zdjęcie z postacią trzeba mieć, nie? Ja tutaj jakby chciał coś porobić na przykład archeologię, to zapraszam. Sprzedam ostatnio takie chyba duże czaszki, więc no super, brawo ja. A ogólnie, bo tutaj niektórzy nie mogło sobie odblokować właśnie tej takiej czapki, powiedzmy, i pieska, a to trzeba mieć powiedzmy siedemdziesiąt parę lub sześćdziesiąt, to trzeba tak pod rząd wymieniać. Tak dodatkowo. Naprawdę nie wiem, gdzie ja będę nagrać z tego odcinek. Tak jak wtedy. I ludzie spokojnie, tam jakiś ten tęczowy koń, kupujemy tęczowego konia, spokojnie, nie musicie wbijać tysiąca wyświetleń, bo to już jest tysiąc wyświetleń. A tutaj lecimy do stu subskrypcji, już jest dziewięćdziesiąt siedem. Możecie pisać co chcecie, albo na przykład jakiś odcinek z widzami mógł być, jeśli ktoś by chciał, nie nalegam. Jeśli ktoś by chciał, to spoko. Nie wiem, albo coś innego może, ale to jeszcze się rozglądam za zdjęciem do tego. Nie, nie chcę mi się tutaj <laughs> robić zdjęć. Nie no, świetne miejsce sobie wybrałam, nie? Uznajmy, że też będę mogła trochę skorzystać z posterunku Sekwoi, dobra? Mogę? Nie pytajcie, co ja robię, ale chcę wybrać ładny kąt. W ogóle dzisiaj miał być dwadzieścia stopni, a jest trzynaście, bo czemu dzisiaj są. E, oczywiście postanowiło sobie co? Popadać. Czemu by nie? Nie, te krzaki okropnie wyglądają w ostrości. No bez Vintedu. Ta logo, ja lubię logo. Na ile logo ma być?
Git. I tu jeszcze y, ukryję sobie innych. No, no bo ja naprawdę nie mam żadnych pomysłów, żeby tam robić zdjęcia. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Bo mi tylko nie ma okropny skok. Patrzcie na to. I w ogóle co się dzieje mu z szyją. Jak kupię następnego Drakena, to nazwę go żyrafa. Postanowiłam w ogóle mu nie robić zdjęć mm, skoku, ale chyba muszę jednak. I uznajmy, że tego nie widać, dobra? Bo takie zdjęcie jest super. Ogólnie czasem się go nie odzywać. A Zari Koniec, znaczy teraz jest Hostess Lopez. Zari S. Powróć na ten swój kanał, proszę. Bo fajnie też oglądać u kogoś to. Nie tylko samemu też tworzy tutaj. W sumie się poznałyśmy na Halloween. W sumie prawie rok, tylko ostatnio już trochę mniej się widujemy. Niestety, ale trudno już, trudno. Życie. Dobra, ogólnie to jest takie krótkie, ponieważ nie mam... W sumie nie muszę się tłumaczyć jakoś bardzo. Tro- troszkę nie mam pomysłu, ale też troszkę nie mam czasu. <coughs> Boże. <coughs> Przepraszam. Czy ta postać może usiąść, kiedy do niego nie pulsuje? Proszę, niech będzie taka opcja. A w ogóle coś chciałam tutaj powiedzieć, żeby co jak co. Ale ogólnie jak dodał tutaj ten wyścig. Dlaczego oni dodają takie wyścigi tutaj na tych odludziach? Ludzie, zróbcie wyścig tu, wtedy wszyscy przejdą, a nie jakiś odludzia, sludzia i durnudzia. Gdzie jestem w ogóle tutaj? Gdzie to stoi? Tam. Boże, to nie wiem, pójdę. O, tu może być. Bo nie chcę, żeby mi się tak świeciło. Na początku nie ogarniałam, dlaczego się tak świeci. Totalnie. Zero ogarniania było z mojej strony. I ogólnie ja tak poproszę dzień, ja nie lubię grać w nocy.
No to by do dupy było. Takie brzydkie określenie. Spoko. Dobra, jeszcze zrobimy parę zdjęć, koniec. Bo już jestem nawet trochę wyczerpana. I znaczy u mnie to jest przerwa od YouTube'a, bo ja codziennie wstawiam takie filmiki, wstawiałam mm, filmiki od z C S-ów. I to ogólnie taki filmik do pogadania, bo ostatnio do nikogo nie gadałam, tak na kanale jest dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji, więc lecicie, lecicie grubo. Tutaj ktoś pisał, podsumował, że w miesiąc y, od, z czterdziestu subskrypcji mam dziewięćdziesiąt. Dziękuję. Dziękuję. Wszystkim oczywiście, nie tylko tej osobie, która podsumowała. O, on tu stoi. I nie może przejść. Lion Boot. Masz piętnasty poziom, nie możesz przejść, serio. Tam jest nawet do dziesiątego poziomu, tylko musisz mieć repkę. <clears throat> Ała. O, mam pomysł. To będzie ostatnie, bo naprawdę nie mam czasu. Jeszcze nie coś czeka. Mm, takich jakby prac. I w sumie długa praca. Jeszcze coś jest do zrobienia. Muszę poczekać, aż ten odcinek się zrobi. I od razu go wstawić. Coś zjem. Pójdź do krzesła skrzypnęło, spoko. Jeśli nie było słychać, to sorry. Ta, jeśli nie było słychać, to sorry, Boże, co ja mówię? Jeśli było słychać, to sorry, naprawdę, ja już nie mogę. Nie nic robić. A właśnie, właśnie. To jak tam w ogóle skończyć? Zapytałam się o innych rzeczach, a miałam coś innego robić. Brawo, ja, nie? Już totalnie nie mam siły, naprawdę. Jestem zmęczona. Oh my god, co ci się z dupą zrobiło? Ta jeszcze pisk już bardziej. No wiecie co? Zrobimy zdjęcie naszego kochanego piesiaczka. Piękne zdjęcie, co? To jest jest ładne zdjęcie. Dobra, wejdziemy. Nie wiem, co mam zrobić, skąd mam wziąć te okruszki z chleba i tak dalej. Dobra, jeszcze tu, bo nie mam siły. Naprawdę nie mam siły. Chcę ci sobie tylko tylko serię. Ej, ogólnie chciałam tutaj uwzględnić, że odcinki nie zawsze, te odcinki nie zawsze będą w sobotę. Będą też czasem... O, koniu, to sobie za chwilę podkowy zdejmiesz. Będą też czasem w niedzielę, żeby nie było.
Um, żeby nie było, że na przykład nie ma w sobotę, no to czasem jak nie będę miała, czasem coś w niedzielę pojawi, nie? Dobra, i to będzie tyle, bo już nie mam siły totalnie, jest już chyba trzynaście minut. Naprawdę, nie mam siły, jest dwudziesta. Poniedziałek. No weźcie, ludzie, poniedziałek jest najgorszy zawsze. Bez względu, czy ma się wolne, czy nie, poniedziałek jest najgorszy. Dobra. Ja się będę tutaj... On był ostatnie <laughs> zdjęcie. No teraz mam dużo pomysłów. Teraz. Zaraz stwórz nowy odcinek może. Bo to masakra. Ogólnie te odcinki mogą być bez głosu, bo tutaj wszystko komentuję, mówię coś tam sobie potrzebuję tego i tak dalej, i tak dalej. Nie, koniu, nie, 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 nie. Pięknie, fajne uszy do przodu. Pyk, pyk. Bierzemy podwózkę, spadamy. Nie? Najłatwiejsze, co można zrobić. Mój Boże. No, to pozdrawiam sobie. Dobra, się będę z wami żegnać i hejo!